Elo, dzisiaj nagrywamy odcinek z Fortnite'a, gdzie sobie po prostu tak gram. Okej, no to zaczynamy. No, z jakimś typem zagram. Ocencie jakiego mam skina. Jakiś nowy se kupiłem. Okej, no to zaraz zaczynam gierkę. O, znaleziono gierkę. Mm, piszcie w komentarzach, czy, czy chcecie więcej takiego kontentu. Bo akurat nie wiem, czy nagrywać ciągle Fortnite'a. Tak jak kiedyś. Okej, no to zaczynamy już. Okej, no to lecimy. Mm, ee. No to lecimy tam, gdzie nas powieje. Tutaj. A z kimś Jonesem gramy. John Cena. Okej, no to let's go. O kurde. Dobry landing. Co to jest za kryształ? Co to być za kryształ? Okej. O! E. Okej. Kurde, nie podlecę tam, bo mam najgorszą pompę. No nie ma typa. Więc polecę tam. On lepszy. Skar. O, jakiś bobek mi się tutaj znalazł i... O, ale jest w końcu lepsza pompa.
Ja matsy zaraz będę farmił, bo mega mało ich mam. O, tam jakiś bocik. Ach, aby jakiś był pierwszy kill. O, jest tam. Kurde, a im do poprawy. Ja nie chcę tego zużywać materiału, więc nie będę budować się. O, kolejni. Ile bym miał matsa? Dużo nawet. To git jest. Kolejne fragi. O! E, tam jest jakiś bambol. Easy. Easy. Two kill. Easy. Ale I'm. Ja pierdzielę. Powiem tak, do poprawy coś. Coś muszę poprawić. Mac pozbiera mi ammo. Już nie ma. Sześć, osiem. No co? A tutaj. O, to fajne. Mm. To lecimy do mojego typa. Okej, macy mam pofarmione, bo to mogę się chyba budować. Muszę zmienić już, co ja miałam pod P. Nie wiem, po co miałam zmienianie builda. Gdzie mój jest? A ja tutaj nie będę, albo wejdę. Kurde, boję się. O, tam ktoś jest, tam ktoś. O, dobra. Muszę się tak ukryć. Kurde. Ja bym się tam szybko porotatował. dziewięćdziesiąt osiem. White. dziewięćdziesiąt cztery podjazd. Taki white'cik. White, taki white. O! Ja też mam white. No i kurde, nie wiedziałem, żeby tutaj lepiej nie podchodzić. No. I tak pewnie mnie nie uratuje tamten typ. Więc koniec odcinku. Nara, to był taki powitalny odcinek. To zaraz. No i z-, o, pamiętajcie o jakieś fajne malowanie. Pamiętajcie o łapce w górę i subiku. Nara.